Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, Panie M. Odpowiadam na Pana pytanie. Co będzie lepsze dla Pana klientów? Czy OC projektanta na dodatkowej klauzuli w polisie OC działalności, czy ubezpieczenie OC projektanta na oddzielnej polisie? Co będzie lepsze dla klientów Pana M? OC projektanta na dodatkowej klauzuli w polisie OC działalności, czy też ubezpieczenie OC projektanta na oddzielnej polisie? Pyta Pan M. Czy OC projektanta na dodatkowej klauzuli w polisie OC działalności? Dodatkowa klauzula. Czy ubezpieczenie OC projektanta na oddzielnej polisie? No zdecydowanie tutaj pierwsza opcja wygląda korzystniej. Tak, korzystnie, aczkolwiek no piątka mieczy jest, czyli jakieś kłamstwa, proszę uważać, ale po kolei. Jeżeli chodzi o OC projektanta na dodatkowej klauzuli w polisie OC działalności, tak. Co jest na tak? Czwórka denarów. To jest taka karta zachowawcza bardzo. Taka, mam sobie, nikomu więcej nie dam, tak? Tutaj jest jakby brak rozwoju, natomiast jest takie, no jest trwałość, tak? Jest taka stabilizacja, ale brak rozwoju. Natomiast taka zachowawczość, tak? Niechęć do zmian, że tak powiem. Co jest na nie? No i właśnie, piątka mieczy. Kłamstwo. Piątka mieczy jest takim perfidnym kłamstwem. Proszę uważać. Ja zawsze sygnalizuję, zawsze alarmuję tutaj, tak? Piątka mieczy oznacza, że albo ktoś będzie nas chciał okłamać i proszę być czujnym, mieć otwarte oczy, uszy, tak? Albo jeżeli na przykład pan czy ktoś tam z otoczenia chciałby pokusić się o kłamstwo, to proszę tego nie robić, bo to nie będzie korzystne. To jest w negatywie i to poprzeszkadza, tak? Także proszę uważać na to. I generalnie już bym skreśliła całkowicie jakby te opcje, no ale jednak pokazuje się dalej bardzo pozytywnie, więc po prostu tylko podkreślam i jeszcze raz podkreślam, tak? Piątka mieczy jest w negatywie, kłamstwo będzie przeszkadzać. Proszę uważać na to. Ale karta Rada, Król Denarów, czyli mężczyzna z pieniędzmi, stabilny, Tak, usatysfakcjonowany, zadowolony z siebie, decyzyjny, władczy, wiedzący, czego chce, z sukcesami na koncie, tak, najczęściej na jakimś wysokim stanowisku, także jak najbardziej pozytywna energetyka. Dołożyłam sobie jeszcze kilka kart i tu mamy asa buław, czyli taka szybka, ognista, dynamiczna energia, ogniste zmiany, tak, tutaj karta trójki kielichów, świętowanie, imprezy, powody do świętowania, radość, zwycięstwo, sukces, no wszystko co najlepsze. Tutaj mamy rycerza mieczy, czyli jakieś takie troszeczkę potyczki słowne, takie, czy też taka nadmierna asertywność, walka o swoje zdanie, tak, cięte riposty, cięty język, no ale finalnie trójka buław, czyli naprawdę rewelacyjna karta, zwłaszcza w sprawach zawodowo-finansowych i pokrewnych, to jest rozwój, patrzenie perspektywiczne w przyszłość, to jest naprawdę satysfakcja, samorealizacja, wszystko co najpiękniejsze właśnie pod tym kątem, współpraca, tak, ale rozwój, rozwój, rozwój przede wszystkim. Także według kart zdecydowanie pierwsza opcja, czyli OC projektanta na dodatkowej klauzuli w polisie OC działalności. Zdecydowanie to będzie lepsze dla Pana klientów. Natomiast jeżeli chodzi o drugą opcję, co jest nie tak, karta Księżyca. Jakieś niepokoje, wątpliwości, nerwy, lęki, tak, ale tylko takie podświadome, a jednak no niestety ukazujące się, tak, gdzieś tam w rzeczywistości, ale tutaj dużo lęków. Co jest na nie? Karta śmierci. Generalnie karta śmierci w pozycji właściwej mówi o transformacji, o zmianie, tak? Natomiast tutaj w negatywie mówi o tym, że tej zmiany nie ma, a powinna być, tak? Bo już coś nie działa. Brak zmiany. Karta Rada, no karta Rydwana, czyli gdzieś tam ten pęd do przodu byłby możliwy, ale już za chwilę. Dziewiątka mieczy, zakończenie etapu, ale również nałogi, uzależnienia, lęki, fobie, niepokoje, jakieś takie no straszne rzeczy w głowie, tak? Dalej, karta koła fortuny, czyli sytuacja się zmienia o 180 stopni, siódemka denarów, czyli czekanie, tak? Cierpliwość wymagana. No ale cóż z tej cierpliwości, skoro piątka denarów finalnie, czyli brak, niedosyt, szeroko pojęta bieda, ubóstwo, tak, zniechęcenie, braki energetyczne, no i nic pozytywnego, nic pozytywnego. Także według kart zdecydowanie lepsze będzie dla Pana klientów OC projektanta na dodatkowej klauzuli w polisie OC działalności. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze, powodzenia, sukcesów, dziękuję za zaufanie, do usłyszenia, do zobaczenia.